Witam Cię na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Tobą przepisem na przepyszny obiad. Zapraszam do oglądania. Do tego przepisu potrzebujesz cukinię. Cukinię dokładnie umyłam, obrałam, a następnie będę kroić w kawałeczki, tak jak pokazuję. Nie za duże i nie za małe. Składniki, które potrzebujesz, mam opisane w opisie. Dokładnie co, ile, czego daję. Następnie kroję pierśnika. Do tego przepisu potrzebuję pół pierśnika i kroję też mniejsze kawałki. Do tego przepisu, jak widzisz, też potrzebujesz brokuł i też przekrawam mniejsze kawałki. I jeszcze do tego wszystkiego potrzebujesz pietruszki. Tak jak widzisz, nie za duży pęczek i kroję drobno. Następnie przygotuj sobie żaroodporne naczynie, w którym będziesz robić obiad. Tak jak widzisz, u mnie jest nie za duże. Wrzuciłam na dno pokrojonego kurczaka. Następnie posypuję solą, dodaję przyprawę do kurczaka i czerwoną paprykę. Jeszcze posypuję troszeczkę suszonym czosnkiem. Następnie wrzucam cukinię i teraz dokładnie to razem wymieszam. Następnie wrzucam pokrojony brokuł, a następnie jeszcze wrzucam, tak jak pokazuję, mam kurki mrożone. Ja ich troszeczkę rozmroziłam i też dodaję do tego obiadku. Zamiast tego możesz dać grzybki, jakie lubisz, lub pieczarki, obojętnie co masz. Na brokuł i kurki posypuję też solą i dodaję troszeczkę pieprzu i na koniec posypuję pokrojoną pietruszką. Ale pięknie już wygląda.
A teraz zrobię sos, którym będę zalewać obiad. Do tego potrzebuję 4 jajka. Do jajek dodaję śmietankę lub jogurt naturalny, co wolisz. Dodaję troszeczkę soli i pieprzu i dokładnie trzeba wszystko wymieszać. Dokładnie wymieszałam, następnie zalewam warzywa. Wstawiam do nagrzanego piekarnika, góra i dół mam włączone, bez termobiegu i będę piekła 30 minut. Do tego przepisu jeszcze potrzebujesz 100 g seru i ścieram na dużych oczkach. Po 30 minutach wyjmuję. Zobaczcie nasz obiad, jak apetycznie wygląda, a pachnie niesamowicie. I posypuję startym serem. Posypała dokładnie serem i wstawiam jeszcze do piekarnika na 10-15 minut, tak żeby pięknie nam się upiekł z góry ser. Wyjęłam po 15 minutach i zobacz, jaki piękny i smaczny obiadek nam wyszedł. Pachnie niesamowicie. Troszeczkę ostygło, odkroiłam kawałeczek i będę próbować, bo robiłam pierwszy raz. No i mogę powiedzieć, że jest pyszny naprawdę. Brokuł taki lekki, al dente. Pycha, a te kurki. Cukinia mięciutka, aż rozpływa się w buzie. Polecam naprawdę skorzystać z tego przepisu. Pycha! Jak przypadnie Ci do gustu mój przepis, koniecznie subskrybuj mój kanał i podziel się przepisem z znajomymi.